Cześć, cześć, dzień dobry. Słuchajcie, wczoraj odbyła się wieczorem urodzinowa gala Pudelka. I jak się okazało, dostałam nagrodę. Nagrodę w kategorii Gwiazda Roku. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, ale dziękuję, dziękuję, to miłe, bo każda nagroda jest zawsze bardzo miła. Czuję się bardzo wyróżniona i zaszczycona ze względu na fakt, w jakim gronie kobiet byłam nominowana w tej kategorii, bo nominowana była również Justyna Steczkowska, Doda, Maffashion i Roxy, no i ja. I do mnie dzisiaj przyjechał Złoty Pudel. Dziękuję, dziękuję. Pozdrawiam całą redakcję Pudelka, Wirtualnej Polski, wszystkich czytelników. No i Was, kochani moi. Lecimy z tym dalej.
Uwierzyłam mu, choć
When I look around me, I see flowers and
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.